Witam, tu Aristejo na wyspie Dersu. Po ostatniej bitwie zostało mi mnóstwo szału i poniosłem spore straty. W tej chwili niestety tych strat nie mogę uzupełnić. Chciałbym dobrze spożytkować szał. Warto byłoby zaatakować pewien statek, który krąży tu niedaleko. Mam nadzieję, że zanim spadnie szał, zregeneruje się mana i będę mógł stoczyć pojedynek. O właśnie. Tylko że mam troszkę za mało many. Odczekajmy jeszcze. Potrzebuję około 60 many. Co mogę powiedzieć o moim przeciwniku? Czarny żartowniś, poziom 35. Nieuchwytny i bezczelny kapitan. W walce z nim należy spodziewać się wszystkiego. Atak 15, obrona 15, intelekt 10. Czyli nic specjalnego. I fajnie, że jednostki jego są skupione w jednym miejscu, co pozwala mi objąć ławicą. To czyli tak. Okej. Skrzyneczka oczywiście jak najbardziej, ale może coś takiego. Okej. W następnej turze będę mógł znowu zaatakować orzeszkiem. Może lepiej zaczekamy. No nie. Dobrze, że chociaż to nie zadaje żadnych obrażeń, ale zmiana w owcę. A, czyni jednostkę bezbronną. Tym razem może atak przez dwa pola tutaj. Czekacie. Może ktoś tu Podejdzie. Aha. Nie dość, że bezbronni, to jeszcze dziwnie się zachowują. I tu jest problem, żeby uderzyć tych, to moi maruderzy musieliby tu stanąć, a to się nie da. To nie, to inaczej. Tu. Wyślemy moją jazdę. Czekacie. Straciłem smoka. I mam mało many, żeby przywołać. Szkoda. To czekamy. Przemieszczę wojsko tu. Natomiast ci mogliby tu trochę zaszaleć. Na początek obudzę smoka. I teraz tak, żeby to było dobrze rozegrane. Oj, a może by właśnie. Chociaż nie. Lepiej ofensywnie. Troszkę się zrobiło przestronniej. Wycofamy jednostkę. Przy czym tu warto byłoby użyć rozproszenia. Wy tutaj poczekacie. Aha, on potrafi przywoływać, ale to nie jest jakaś duża siła. W sumie wolę zniszczyć tych, niż tych przywołańców, gdyż przywołańce są zazwyczaj dużo słabsze. To może tak. Lepiej będzie z tymi zrobić porządek. Tym bardziej, że podejrzewam, że na nich pułapka nie zadziała. To są w końcu duchy.
Podejdziesz tu. I zostajesz. Ale na miczki zadziała pułapka. Pięknie, padły. Zyskałem kolejny punkt. Teraz tak, tu. To ma sens. Tych by trzeba izolować. Może nawet spowolnię ich. O 40. Czyli tak, na początek osłabimy i odepchniemy wrogie jednostki. Świetnie. Tak, tu smoka, żeby zatrzymał ich tu. Tu zostały jeszcze pewne jednostki, które mogą być problemem. Może inaczej, zmienimy troszkę ustawienie tu. I czekamy. Tu też. Aha, przywołał wilki. Tylko że mi się wydaje, że może lepiej będzie tu zadawać obrażenia. To może pułapkę tu. W następnej turze. No nic, spróbujemy coś z tym zrobić. No ja raczej bym chciał wycofywać moje jednostki. Czekamy. No, ładne rzeczy. Na szczęście jednostka wroga padła. Możemy strzelać. Za wcześnie na wskrzeszenie. No właśnie, oni będą tu podchodzić. To jest pewien problem. Czyli tak. Pułapka 10. Spowolnienie 7. Ale w sumie... Niech będzie pułapka.
Teraz tak. Oni tam padną raz, dwa. To nie ma się co przejmować. Rybkami. Czekamy. Czekamy. No nie, zaczyna się. A bardzo liczyłem na tych strzelców. Teraz tak, szał. I tu można by zablokować. Także nie ominą pułapki. Teraz muszę rozproszyć czar rzucony tutaj. Teraz pytanie, przeszukiwać zwłoki. Nie, to może poczekamy. Pułapeczka, pięknie. 7, no sporo. Powiedziałbym. Wiem. Teraz tak. Właściwie to przekazanie tu. I wolałbym odczekać, żeby zobaczyć, co miśki wywiną. O właśnie, straty zostały zadane. Miśki padły, został już tylko jeden. Dlatego ja tu użyję wskrzeszania. I podejrzewam, że można by to już zakończyć, ale warto będzie przeszukać zwłoki. To raz. Druga sprawa. Jak tu wygląda sprawa skrzyneczek? Bardzo obiecująco, bym powiedział. On już nie ma many, to jest też ważne. Pomyślmy. Gdyby ci rycerze wpadli w pułapkę... Aha, nie mogę postawić pułapki. Ale ja w następnej turze powinienem mieć pierwszy ruch. Czekamy. Dla pewności, ok. Wycofam jednostkę. Jest tak, nowa tura. Pułapka. Czekamy. Czekamy. Tu trzeba odlecieć. Żeby oni tu wpadli. Czekasz. Chociaż właściwie Kopałem, bo można było... Dobra, mówi się trudno. Zgincie tutaj w pułapce. Jest. To nawet jest cenniejsze od tej skrzynki. Nie wiadomo, co bym tam wykopał. Niedługo poziom. Wow. Za swoje osiągnięcia otrzymujesz bardziej prestiżowy medal. Łowczyni głów. Poziom trzeci. Aha, to nie tu. Tu. Łowczyni głów. Plus 15 szału na początku walki z wrogim bohaterem. Czyli coś cennego. Dobrze, ale mnie jeszcze interesowała traperka. Oj, no to jeszcze 17. Trochę to potrwa. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze nie wiem, gdzie się udamy, ale raczej na pająka jestem za słaby.